Dzień dobry wszystkim. Witamy no, w pierwszym odcinku z gry Fortnite. Ze mną jest oczywiście,
Febuś oczywiście.
jak to inny, ja jestem oczywiście Wojtuś.
Będziemy dzisiaj grać w Fortnite Reload.
Tak, dokładnie. Ym, jak widać po naszych skinach, tak, jesteśmy bardzo spoceni. Tak na serio, no to po prostu w sumie dawno nie graliśmy w tą grę. No i co? Zobaczymy, jak nam pójdzie.
Ja już na przykład na przykład zapomniałem trochę, jak się gra, ale może coś ugramy. I mam nadzieję, że będzie się spoko oglądać nasz gameplay.
A tylko powiem, że zawsze byłem padowcem. Dobra, już jesteśmy na wyspie startowej.
Mam...
Ja jeszcze tego nie grałem.
Fuck.
Chyba już grał.
O fuck. O fuck.
Uuu.
Jedną gierkę grałem.
Zalewik zdobyczy. Zalew zdobyczy tak zwany, ale zalewik. Co mamy? Tilted, zaciszny zajazd. Płótne melizny. Piaszczystowe połacie. O kurde! Sklepowa zadyma. Sklepowa zadyma.
No.
Sigma.
O G.
O wie, no.
Lecimy na sklepową.
Dokładnie. Ole, loguje mi tutaj. Dobra już.
Ja nawet nie wiem jakie... A nie. Dobra, chyba wszystko jest git.
O, nie odpadasz nawet w powaleniu. Dobra.
No w sensie po trzech... No... Mniejsza. O kuźwa. Ej, dobra, teraz to ja też miałem jakiegoś crasha, ale już jest chyba git. O fuck, o fuck, o fuck. Weź mi pomóż, ja broni nie mam, ty.
No ja mam ledwo.
Dobra. Mam pompę. O, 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 mam lepszą pompę.
Dobra, on tu gdzieś idzie, ten idiota.
Na mnie jest. Dead.
Tak jest! Shitstorm! Nie, dobra, dokładnie.
Let's go! Dance! Nie, no nie. Różne są.
O!
W sensie ja mam...
Karabin. Aha, karabin szturmowy młot. No nie.
Wiesz, jaką ja mam Sigmę? Patrz, patrz tą Sigmę.
Widzisz? To strefa.
Rewolwer tu jest!
Patrz, na, patrz, patrz w strefę. Tu się zbagowało coś.
Czekaj, bo ja tutaj imituję.
Czy tak działa strefa? Mała Sigma!
What?
O! Moje! Moje!
Uuu. A co tam jest?
No zaznaczyłem na niechcący.
Aha.
Nie widzisz?
No skrzynka, no.
Rzadka.
Nie ma znacznika rzadkiej, ja mam tylko, że normalna skrzynka tam była.
Tak, tak.
No tak.
Skibidi, skibidi.
Gijacie. Czy nagrywam odcinek?
O Jezus Maria! Będzie trzeba. Zabiłeś?
Nie. Ktoś inny zabił.
A, to jest nowszy typ.
O, tu są.
Strzelam, strzelam! Strzelają, strzelają!
Gratulacje. dwadzieścia jeden.
To jest takie gówno, z czegoś strzela.
Z czego ty strzelasz?
Help me, help me!
Biegnę. Snajpa tu jest.
A! Dostał dużo, dostał dużo, dostał dużo!
Tak.
Nie! Nie!
Dobra, trudno. Minus jedno życie masz.
Gdzie ja się zrespię? Ja wziąłem zobaczyć, ile mam żyć.
Po prostu musisz zapamiętać, masz trzy. O ja pierdolę.
Trzaśnie mnie coś, nie! Nie! Co? Co?
Jak to się zginął?
No chłopie, wy wylądowałem ledwo.
Aha. Jezus Maria, co za giatno.
Prawie spadłem.
Jezus.
A ile tu się ma żyć?
Trzy. Jakieś giaty do mnie strzelają. Nie no, chłopcu tu spamuje.
Ja sobie lutuję wieżę.
Uuu.
Wiesz, to Sigma lutowanko? Chłop, chłop, chłop! Chłop, dawaj! Trzy!
Czekaj. Nawalaj sam na razie.
Nawalam mu.
On ma snajpę, on ma snajpę. Jezus, dobra, dzięki. To było pewnie przez przypadek, ale ja nie miałem jak ten. trzydzieści jeden.
trzydzieści.
Ła- e, white! sześćdziesiąt dwa white! On deada przecież. Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Tam, tam, tam.
Tu? Tutaj! Ale mi zasadził.
Mówiłem.
Dead.
Brawo.
Dobra.
A, a! Ale kupa.
Dobra. O! O! O fuck, o fuck.
Zabiłem!
Wy-
Zginął. Koronka.
Dobrze.
Hel!
Ja,
Zabuduj! Kurde, nie ten przycisk, chłopie. Czekaj, leczę się.
ja też się uleczę, mam dwie apteczki jeszcze. Uuu. Kurde, on tam miał jakąś lepszą pompę, chyba jej nie wziąłem.
Dobra, jest. Ja w ogóle nie mam prawa.
Nad nami są. Musimy jakoś przejść.
Albo ich zabić.
Mam jeszcze shockwave'a jednego, możemy wbić.
Dawaj, dawaj. Ale podskakujemy?
No.
Trzy, cztery. O fuck.
O shit.
Nie ma mnie, nie ma mnie, jesteś sam.
Dobra. To ty? To ty, dobra.
No.
Shit. Dead?
A, a! A!
Fuck! One shota mi dał. Shit.
Zaraz kończą się restarty w ogóle.
Dobra.
trzy H P.
Jeszcze, jeszcze się zrestartuję.
A ile się ma żyć? trzy?
Kurwa, mam szarą M.
Trzy życia?
Co? Co?
To ja mam ostatnie.
Mam tylko szarą M. Fuck.
<clears throat> No i miałem wszystko, teraz nie mam nic.
Stojpa! Help me, help me.
Tam jest sztucer pompa, to by mi się tak przydało. Ta pompa. On schodzi do nas, on do nas schodzi.
Nie, nie. O!
Jezus, jak gramy jak takie giaty.
Kurwa dupa.
No cipa. No właśnie. No właśnie.
A!
Kurwa, ja tak dedłem głupio. Dawaj na przyjemny.
Lecimy na przyjemny.
Sigmoza prawdziwa. True Sigma. Lecę na ten domek. Albo...
Spoko.
Czekaj, tak? Nie, na ten, na ten lecę, na ten. I patrz, co mi wyleciało! Chodź tu do mnie!
O no, słyszałem, że to może wy wylecieć, no.
Egzotyczne wszystkie rzeczy, co jest? Co tu jeszcze jest?
Wszystko tam wyleciało egzotyczne? A wiesz, jaka jest na to mała szansa?
Nie, ale strasznie dużo rzeczy.
Wiesz, jaka jest na to mała szansa?
Patrz, ja mam... Ja mam trzy egzotyki. Patrz, czekaj. Iś, iś, iś. Tu są te trzy egzotyki, jeszcze są tamte.
Matko Bosko, mówię, co to, co, co to się stanęło?
A to co robiło?
Ej, bo mam ten karabin.
No!
Eee! Leczcie. Szybko, szybko, szybko! Ale geje. Kurde no! Zginąłem z wszystkimi egzotykami. Pięknie, mega, świetnie, super. Ja pier... Nie, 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 nie wytrzymam z tymi tryhardami w tej grze.
Kampionka.
Już mnie nawalają.
sto sześćdziesiąt? sto sześćdziesiąt dostał.
No, no nie.
Dwóch dostało po sto sześćdziesiąt.
Jeszcze.
Nie grajcie w Fortnite. Dwóch dostało sto sześćdziesiąt. Dwóch dostało sto sześćdziesiąt.
Yeah.
No już. No i chłop na mnie i potem. Chyba, że on na mnie.
Ja może to jak... No na mnie też chłop. On ma grappler. Poduszki. Tactical.
Nie, nie, nie gram w tę grę. Nie wiem. Co tu się dzieje? Dostaję. Dostaję. Dostaję tyle.
To jest tragedia. Momentami.
I chłop, chłop tam, chłop tam w domku po lewej.
Kurde, zostawiłem sztucer. Cholera. Rewolwer? What the shit?
Dobra. Pyk. Taktyczny.
Eee, halo?
No halo, no.
A, dobra. Bo się nie ruszałeś i nie było cię słychać, to myślałem, że...
Chłop, chłop, chłop.
Chwila.
Jak chwila.
Nie gadaj.
On jest na tobie.
Nie gadaj, że nie wlatuje. Wspaniale. To są chyba te tryhardy.
Możliwe. No nie! On ma dwa H P praktycznie! On le ledwo żyje, ledwo level!
Jeszcze spadam, jeszcze spadam. Jeszcze spadam.
Ledwo żyje! Plecy! On ledwo żyje!
Wiem. Jezus Maria nie żyje. Co on sam wlatywał?
Zlikwidowano oddział wroga.
To za debil.
On spadł.
Dobra, mam... Mam jego pompę. Mam jego P M A. Mam jego grappler. Dobra, git. Z leczeniem troszkę problem.
Dobra, mała pota.
O fuck. Umieram. Umieram.
Fuck. Nie gin.
Ale, ale sam od siebie. Sam od siebie umrę.
Aha.
Dobra, nie, jednak przeżyję. Jednak przeżyję.
Ile on ma użyć?
Bandaże.
A, dziesięć.
Tu, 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 tu. Lecimy sobie. Chłop, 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 chłop.
Bo jak ja mam tego... trzydzieści pięć? Szkoda, że to nie jest Deagle.
dwadzieścia trzy.
Nie mam z czego tak nawalać. Mogę tylko z rewolwera.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Wiem. No spokojnie.
Masz ammo do emki?
No.
To jest chłop.
Masz. Okej. Czy ja mam... Jezus, zapominam cały czas, że z tym P dziewięćdziesiąt mam cały czas...
Plecki.
O fuck.
Dawaj szybko, szybko.
trzydzieści cztery white!
Szybko, szybko.
trzydzieści cztery white. On H P nie ma, on nic nie ma.
Plecy, na nas, na nas, na nas, na nas jest. Na mnie.
Gdzie na nas? Tu!
Chłopie, z pompy nawalałem.
On jest red. Kurde, no jaki? Skąd? Skąd jeszcze? Mam czterdzieści sześć H P, skąd ja tyle dostałem? To
Uciekł.
jest niemożliwe, że od tego chłopa tyle.
Plecy, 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 plecy!
No to jestem oficjalnie w dupie. No je... <laughs> Przecież to jest dramat.
Zakończmy nagrywanie na tym momencie. Nie wiem czemu, ale nagrywając ten film, ym, zapomnieliśmy z Sebą zrobić outro, a więc muszę teraz to zrobić sam. Ym, no, dziękuję za oglądanie. Jeśli tutaj jesteś, to możesz zostawić jakąś łapkę w górę, ale nie musisz oczywiście, możesz też zasubskrybować, ale nie musisz. Ja, możesz, można cię napisać w komentarzu sugestie dotyczące gier, które chcielibyście się, aby pojawiały na tym kanale i e, dotyczące gameplayu naszego, albo no nie wiem, wszystko. Możecie napisać, czy wam się podobało. Dziękuję za oglądanie. Miłego, wie- miłego dnia, miłego wieczoru, miłego poranka. Cześć.